Ej, nie, bo to było dobre, nie? <laughs> To było po prostu dobre.
Dawaj jeszcze raz. Musimy się nauczyć tych potworów. Ale
Musimy się...
Ja się muszę nauczyć, no.
tak, nie do... Dobra, czyli tak, Klej powoli chodzi za najbliższym graczem, ale jeśli go dotkniesz albo złapiesz, no to jesteś w dupie.
Tak
I trzeba go wtedy, nie wiem co w sumie trzeba, stukać im o ziemię, jakoś uciec w miarę szybko.
Nie wiem właśnie. Próbowałem nim stukać o ziemię, ale nic. Czekaj, to są rzeczy. Stój.
Nie skacz po tym.
A tutaj jest? Nie widziałem.
Tylko skakałeś cały czas. No przecież masz. O, tutaj mamy. O, przedmiot.
A, to.
Wow, to jest jeszcze więcej fantów.
Łoho, ho. Ja nie mogę. Łukasz coś tam krzyczał.
Biały pies. Pies! I taka dziewczynka z nożami.
Oj!
Co mam zrobić?
Pet the dog, pet the dog.
Uciekam. Pet the dog. Jak to się robi?
Ale to jest twój chyba. Nie, to znasz. Ale tam jest dziewczyna z...
Nie, on jest jako przeciwnik.
Cicho! Zamknij się, k***o. Tam jest dziewczyna z nożami, która jest szybsza od nas i jak
Nie.
Zamknij to.
cię zobaczy, to zacznie machać tymi nożami i umrzesz. Na szczęście nie nastała, ale szybko odejmuje HP.
Czy on umarł? Łukasz. Łukasz.
Zamknij się.
O, ty żyjesz.
Ona ma dynię na głowę. Ona ma dynię na głowie. I fajnie wygląda. Ale poszła tam do tego pokoju nieodkrytego.
Wow! Ono tu idzie.
Albo się wraca.
Ono tu idzie, wraca się.
Zamknę może. To idź no.
O, gdzie mi zamykasz przed ryjem drzwi?
Dobra, weźcie.
<laughs>
Dobra, to chyba już tyle.
Czemu my?
Tak, uciekamy.
Dobra, to ja wezmę tą kulę, bo to wypadła, poczekaj.
Uciekamy.
O, gdzie ty robisz z tym?
A.
Uwaga, bo tu z
Nic.
No
kulą jeszcze idzie.
Nic.
brawo!
Dobra, cicho, bo...
Zepsułeś to.
To waza była na strzał.
Ej, nie wkładaj, nie wkładaj, nie wkładaj. Albo dobra, czekaj, jeszcze kula.
No to kula, no zostaw tą kulę.
Co? Jak zostaw to?
Przynajmniej on nie zepsuł tej kuli, tak jak ty. Kurde, zepsułeś wazę.
O.
Ślicznie.
Ej, ale ona, widziałeś, ona miała dynię na głowie, to fajnie wygląda.
Tak, widziałem, bo mnie goniła.
<laughs> Ale fajnie wyglądało, to akurat mi się podoba.
O.
Jestem ciekaw, ile postaci ma dynię na głowę.
Może będzie w sklepie.
Kurwa, nie. Segzm.
To można kupić. Card laser.
Kupmy was.
Nie stać nas chyba.
Co tu jest?
O, extra jump. Kupię sobie, chociaż nie wiem, drogie.
Couch rest upgrade. Tak, zostaw te miny, ty. Jesteś debilem.
<laughs> Co to za No daj mi spokój, no. Czytałem, co tam są za rzeczy do kupienia.
Czemu nie to?
Bo mina nie działa, ej!
<laughs> To jest mina. No nie.
No przestań, co ty robisz?
<laughs> Eksploziwo.
Gdzie ty jesteś?
Przestań.
O!
A to ty, Łukasz.
Przestań.
A gdzie jest ten?
Zostaw to. Zostaw tą minę. Tak ją nie odpalisz.
To jest extra jump? Gdzie to jest extra jumpa?
Kaczka jest śmieszna. Czekaj. Po co nam ta kaczka?
O!
A ja co daje Energy Crystal?
Ładowanie rzeczy.
O, patrz! Chodzi o to, że po prostu jak masz mało naboi, to wkładasz... Chodź tu, pokażę ci.
I co to daje?
Karol, weź te... Patrz! Zostaw to sobie.
A co to daje? Ej.
No, ogarnij się.
Ja nie mogę.
<laughs>
Ja nie mogę. Czemu ty nie żyjesz, a nie Łukasz?
Bo na siebie skierowałem laser.
Co za człowiek. Ja.
To jest Big Brain.
Ej, to będziemy mieli jeden życia?
Nie.
Dobra, idziemy zbierać trofea.
Let's go. Oj, oj, czekaj, może nie będę skakał tym razem.
Jadymy na... Jakie to się otwiera.
O, już coś mamy. Ej, no kurczę, chodźcie tu.
O!
Ej, bo... Czemu tu skaczecie? Ja nie mogę. Co za ludzie.
Wszystko twoja wina, Karol.
Nie. <laughs> O, Szymon lewituje.
Wow. Latać. Ej, nie mogę zejść w dół.
No ta się zaraz skończy.
Co, mamy nie zbierać?
Świeczka.
Poczekajcie, poczekajcie. On tu jeszcze czymkolwiek...
Dziadek! Dziadek.
O, idzie tu!
Co się dzieje?
Dziadek jest na słuch.
O!
Usłyszycie, odstrzeli.
Zostałeś ostrzelony.
Wszedł we mnie. No, nie ruszałem się nawet, we mnie wszedł.
O, daddy, please.
No, dziadek działa na głos, jakikolwiek dźwięk. I automatycznie strzela ci w pysk.
I zabijam na stała tego chwilę.
O, słyszę go, słyszę.
Kurwa, uciekaj. Najlepiej to pod łóżko, pod łóżko.
No co to było, no?
Balon pęka, ale ten nie przedał ze balon pęka.
Zamknij się. On tu idzie.
O!
Strzeli nas zaraz.
Dobra, panowie, o kurde.
Cicho.
No i kurwa idzie tu.
<laughs>
Uciekamy, Karol.
Nice.
Ej, coś tam jest. A to ten, dobra, on jest niegroźny.
A to jest ten gówniak. Chyba że zbijesz balon, to już będzie groźne.
Ja mieliśmy wziąć ten wózek, czy nie?
Nie, po co?
Ja nie wiem. Czemu balon zbiłeś? Ja nie mogę. Goni cię.
Uuu!
<laughs> Balloon boy!
<laughs>
Tępy.
Wiem. <laughs> Moja specjalność.
Ja pierdolę. Ale wiesz, to przez Szymona, bo on się ruszy.
<laughs>
Nie ma życia.
Wystarczająco. Kończymy to. Zostawiamy Łukasza.
Plus 50. <laughs> Aha, no dobra.
Uhu. A jak długo można trzymać?
Uhuhu. Uhuhu.
Uhu.
<clears throat>
Swiss.
Dobra, kupię teraz jakiegoś upgrade'a. Nic nie mam.
Wow, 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 wow.
O nie.
Przestań, odwal się, przestań. Co ty robisz?
Ej, co to są te skrzydła? Co te skrzydła dają?
Was skrzydła ci dają.
Ale co dają skrzydła?
Jaki debil.
<laughs> Allahu Akbar.
Ja nie mogę.
<laughs>
Ej, co dają skrzydła? Ten upgrade.
Aż jak klikniesz Q, to dalej lecisz.
O, Szymon też zginął.
Jak to kliknę Q?
Q. Q jak kutas.
LeBron James.
Ja nie mogę za tuman.
No. Bry, bry, bry.
Uuu.
Coraz dziwniejsze te potwory.
Oła.
Nie no, ten Balloon Boy to był spoko akurat.
Co, pomysłowy?
O, to jest sporo rzeczy.
No.
Czekaj, czekaj, czekaj. Co to jest?
Piła, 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 piła.
Laptop. Odsuń się, bo to rani.
No o to chodzi.
Znalazłem bankomat.
Bankomat cały?
<laughs> 19 tysięcy bankomat.
Ja. <laughs> Chodźcie. Karol.
Co jest mamy zrobić? Ja już to ciągnę.
No trzeba iść do temu.
Do wózka zmieścimy? Czy już całe?
Nie.
Tak o.
Całe. Całe tako.
No. Czekaj, czekaj, to może.
Spieprzaj z tymi drzwiami, wyrwę te drzwi zaraz. No weźcie to.
Wow, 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 wow.
No bierzemy, ja biorę przynajmniej. Karol nic nie robi. O, dobra, teraz robi.
Tylko nie wkładajmy tego teraz, chyba że teraz wkładamy od razu.
Teraz, teraz.
Wkładamy teraz. Tylko tak wiesz, na stojąco w miarę.
Oj, oj, oj.
Ale wepchnij go, wepchnij go całe. Dobra, jest, puść.
No, jakby takie proste było.
Świetnie. Jedziemy dalej.
O no kurde.
Razem z Szymonem!
Nie.
Kurde, nie udało mi się.
O, super.
Puść mnie.
No zepsułeś to!
Dobra, cicho.
Weź klikaj spację, klikaj spację, Szymon, klikaj spację.
Puść. Nie, puść mnie.
Czekaj, mamy kasety! No zostaw mnie!
W sumie sam nie wiem, po czyjej stronie jestem.
O.
Drzwi poszły.
<laughs> Drzwi.
A, co wy żeście zrobili?
<laughs>
Ło, ej, panowie.
Ktoś odwie...
Coś w kiblu znalazłeś?
Jadę sobie.
Kurde, zepsułem ten. <laughs> Zepsułem deskę.
Ja nie mogę. Dobra, zostajesz tu.
No nie.
On jest bardzo twardy, uważaj. I się nie wysadź przy okazji.
I on jest.
Tam gdzieś chodzi. <laughs>
<laughs> Ej, bo się... <laughs> Szybko poszło, szybko poszło.
No bo kurde nie wiem, co się stało. Eksplozja smaku.
Ale dobrze nam poszło.
Smak. Nie, <laughs> kurwa.
<laughs>
Ale ten gremlin mało zadaje, ale on jest kamienny, to pewnie dużo ma. Ciul dużo zdrowia.
Nie!
O nie! No nie, no jak on znowu wygrał?
A tym razem dotknął korony.
<laughs> Tym razem się nie zabił młotem.
<laughs> Ja.
<laughs> Tym razem nie.
<laughs>
By się odstrzelił. Pistoletem by się odstrzelił.